Co jest najważniejsze w usuwaniu ósemek? Bo tak naprawdę wcale nie to, żeby zrobić to szybko. Chociaż dla doświadczonego operatora i to nie stanowi problemu. W zasadzie nawet najbardziej skomplikowane zatrzymane ósemki da się usunąć w maksymalnie około pół godziny czasu. Natomiast najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby taką ósemkę usunąć w sposób delikatny. Nie da się powiedzieć atraumatyczny, bo to zawsze jest jakaś trauma dla tkanek, ale w sposób mało inwazyjny, żeby narobić jak najmniejszych szkód. Im mniejsze szkody, tym lepiej pacjent po usunięciu ósemki się goi. I tu jest pies pogrzebany i moim zdaniem właśnie dlatego bardzo często endodonta ma przewagę nad chirurgiem. A przynajmniej nad takim chirurgiem, który nie pracuje w powiększeniu. Bo endodonta, jak już może wiesz z tych moich filmów, pracuje zawsze pod mikroskopem, zawsze w powiększeniu. A to przy usuwaniu skomplikowanych, zatrzymanych ósemek jest naprawdę ogromną zaletą i sporą przewagą. Bo w końcu jak można usunąć zatrzymaną ósemkę, której korzenie oplatają nerw, w taki sposób, żeby go nie uszkodzić i jeśli tego nie widzisz? A endodonta zawsze to widzi. Pozdrawiam.